W dzisiejszym odcinku wybiorę najstraszniejszą morską postać, jaka tylko istnieje w Minecrafcie. A pierwszą osobą u mnie jest El Gran Maya. O Boże, jaka przerażająca postać. Co cię tutaj sprowadza, El Gran Mayo?
Chcę, żebyś wybrał w końcu mnie jako najstraszniejszego potwora morskiego.
Przed tobą jest naprawdę duża kolejka potworów morskich. No i wiesz, ja niestety, ale wolę trochę bardziej rekina niż ciebie, więc nie wiem, czy zasługujesz na złotego lajka.
Tak, zasługuję na złotego lajka, powinieneś mi go dać w tej chwili.
No nie wiem, wiesz co, zastanowię się. Zastanowiłem niestety. Idziesz do lajka, no bo powiem szczerze, jesteś mega przerażająca, ale nie wiem, czy najbardziej, dlatego idź tam teraz do lajka.
Ja ci radzę nie wchodzić teraz już nigdy do oceanu.
O nie, teraz mam przerąbane, ale spokojnie, zaraz jakiegoś potwora najstraszniejszego zmienimy na swoją stronę i dzięki temu będziemy mieli tam plecy. No i teraz przyszedł rekin, no w końcu jakiś konkret polski potwór. Ej, ale ty wyglądasz w ogóle mega strasznie.
No bo jestem strasznym głębinowym rekinem, to jak mam niby wyglądać?
Ja nie mogę, widzowie, widzicie jego oko? To wygląda naprawdę przerażająco, jakby cały był zrobociały. No ale nieważne, wygląda przerażająco i wydaje mi się, że ty zasługujesz na super lajka. No bo ja też kocham rekiny, trochę to faworyzacja, ale mam to gdzieś.
Ale prosto ten konkurs będzie mój, wygrany, <laughs> haha, idę do lajka, super.
O, jak on tymi skrzydłami macha, czy tam oskrzelami, czy no w każdym bądź razie czymś se a, płetwami, no tak, jak ja mogłem tego nie wiedzieć. No dobra, teraz zapraszam kolejną osobę i widzę, że to jest Bloop. No Bloopie, witam! Bloop, ja ci powiem na starcie, tak w ogóle to mi się wydaje, że ja cię chyba dam niestety, ale do dislike'a. No bo ty w ogóle nie wyglądasz strasznie, wyglądasz jak taka mała, słodka rybka.
Co do dislike'a chcesz mi dać, to ja ci zaraz wezmę do mojego żołądka dam.
No raczej nie dasz rady, bo jesteś taki słodziutki. A, jak ty to zrobiłeś?
A teraz jaki jestem?
Nie wiem, jesteś teraz mega ogromny.
To już nie twoja sprawa.
O mój Boże, dobra, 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 posłuchaj, posłuchaj, posłuchaj. Ja myślałem, że ty jesteś taką małą, słodką rybką, ale jednak nie. Dobra, to idź do lajka w takim razie.
No, masz szczęście w takim razie.
Widzowie, myślałem, że Bloop należy do tych miłych, ale się myliłem, niestety. No ale dobra, teraz czas na kolejną osobę, a to jest Infected Water. A więc teraz czas na Infected Water. A, ja nie mogę, jaki ty jesteś przerażający. A pomyśleć, że ja kiedyś byłem na twoim rejsie, już się nigdy na to nie nabiorę.
No, to w takim bądź razie zaraz zostaniesz zjedzony, jak już nie skorzystasz jeszcze raz z moich usług.
Dobra, dobra, skorzystam, przestań mi grozić, tak? Jesteś przerażający. Ej, ale widzowie, tu chodzi o to, że ja muszę kogoś dać do tego dislike'a. No nic, w takim razie, widzowie, zobaczymy. No ty idziesz do lajka, bo jesteś przerażający i daj mi już spokój, proszę. Dobra, ja się chowam, widzowie. <laughs> Uhu, jaki smoczek! Ej, ty w ogóle nie jesteś potworem morskim. To, że jesteś niebieski, nie znaczy, że jesteś potworem morskim.
Ale żywię się rybami i pływam w wodzie, więc chyba jestem potworem morskim.
<laughs> To z takim głosem to ty naprawdę, nie wiem, to ty możesz sobie być chyba potworem śmieszności. Idź już do dislike'a i po prostu nie rób mi tutaj, wiesz, zamętu. Ja nie mogę!
Ale jesteś beznadziejny.
Ha, beznadziejny, widzowie, słyszeliście jego głos, przecież on się nie nadaje nawet na stand-up, dobra. Teraz widzowie czas na kolejną konkurencję, a będzie to śmieszność. Czas na nowe zasady, osoba, która dostaje super lajka, przychodzi od razu do finału, no bo to by nie miało sensu, ten super like, gdybyśmy tak nie zrobili, dlatego teraz rekin jest, no ale jak możecie zobaczyć tam, głupi smok jest tam. <laughs> No nieważne, El Gran Mayo, mam nadzieję, że masz przygotowany jakiś śmieszny żarcik.
Gran Maja zła, która ci zaraz je, jak nie dasz mi lajka.
<laughs> To było straszne. To miało być śmieszne, a nie straszne.
A sikałem się w majty, a mnie to rozbawiło. Chyba powinienem iść do lajka.
Ej, w sumie tak, no bo to jednak było śmieszne dla kogoś. No ciekawe. Dobra, dam ci tą szansę i idź do tego lajka.
<laughs> A mega proste, to jest taki cienia.
No to teraz pora na Bloopa. Bloopie, mam nadzieję, że masz jakiś śmieszny żarcik.
Tak, przygotowałem bardzo śmieszny żarcik od moich kuzynów, słuchaj tego. Czego łowisz na ser, a nie na robaki? Jak ryba złapię, to mam na kolację rybę smażoną, a jak nie złapię, to jem ser. <laughs>
Beznadzieja. Blupie, wiesz co, ja ci oszczędzę trochę wstydu i idź po prostu do dislike'a, tak będzie lepiej.
Nie, ja chcę powtórkę, daj mi jeszcze jedną szansę.
Nie, nie, nie masz już jednej szansy, po prostu sobie stąd idź. Infected Water, mam nadzieję, że masz przygotowany jakiś naprawdę śmieszny żarcik.
No oczywiście, że mam przygotowany bardzo śmieszny żarcik, przygotuj się na to. Co trzeba zrobić, żeby blondynki zniknęły?
Co trzeba?
Trzeba zaprosić je na statek, zapukać, a one otworzą.
<laughs> Ale głupie, no ale dobra, to było nawet śmieszne. Dobra, idź w takim razie do lajka i przychodzisz do prawie finału. Więc witam was teraz w wielkim finale najstraszniejszego potwora na świecie. I w tym oto finale będziecie musieli opowiedzieć najstraszniejszą historię, tak żebym się mega przeraził i osoba, która to zrobi, to znaczy potwór morski, wygra cały program.
No to może ja zacznę z moją opowieścią.
No nie mogę się już doczekać.
Pewnego razu na pełnym oceanie pływałem sobie spokojnie. Ludzie mnie zaatakowali, bo myśleli, że jestem strasznym potworem. Ale im udowodniłem, że nie jestem straszny. Ale słuchaj tego dalej. Pływam sobie spokojnie i dostaję informację od ludzi, że zbliża się wielki, potężny blub. I wtedy rozpętała się wojna, musieliśmy razem walczyć przeciwko sobie. I jak widzisz, ja wygrałem.
To było naprawdę straszne. No dobra, to wiesz co, to ty idź na razie tutaj obok, a ja teraz posłucham twoich kolegów. Widzowie, nienawidzę strasznych historii, czemu ja w ogóle to robię?
To chyba przyszła kolej na mnie.
No tak, to możesz teraz mówić historię o sobie.
Pływaliśmy, pływaliśmy na pełnym morzu, był naprawdę wielki sztorm, ale nie uwierzył, jak bardzo wielki, bo był potężny.
No był i co dalej?
Potem ja urosłem, żeby być większym statkiem.
Wow, to było naprawdę niezłe, no i co dalej?
No i nic się nie wydarzyło niestety z tym, że się urosłem, bo i tak przegraliśmy tą bitwę, dlatego jestem tak Straszny, bo mnie zatopiła wielka fala. Wszyscy moi pasażerowie umarli i zatopili mnie. Ale później naukowcy mnie odnaleźli pod wodą, rzucili we mnie miksturą i powstałem ja, Infected Water.
Wiesz co, no ta historia była naprawdę niezła i wiesz co, z tą historią możesz wylądować tam w X-ie do swoich kolegów.
No jak to? Przecież to była moja historia życia.
No fajnie, to sobie ją opowiadaj komuś innemu, na pewno nie dam. <laughs> Dobra, wypad. Rekinie, ty nagle tak dziwnie urosłeś. No dobra, opowiedz mi teraz straszną historię.
Ta straszna historia była tak straszna, że sobie nie wyobrażasz, jak myślisz, kim jestem.
No mega strasznym rekinem.
Się lepiej przyjrzyj, kim dokładnie jestem.
Roborekinem.
Wiesz, czemu jestem roborekinem?
Nie.
Zjadłem najbogatszych ludzi na świecie, wtedy mnie złapali i mnie przerobili po złości w jakiegoś robota i teraz mogę zabijać w nieskończoność.
O mój Boże, i to jest ta straszna historia?
Tak, no przerobili mnie w robota przecież.
No dobra, to jest naprawdę straszna historia, ale ja się chyba bardziej zlękłem przy historii El Gran Mai, dlatego wygrywa El Gran Maya! No i to był naprawdę świetny odcinek, ale widzowie, ja bym ocenił może teraz jakichś youtuberów, to też by było spoko. W dzisiejszym odcinku będziemy wybierać youtuberów! Jest ich aż tylu, a na samym początku będzie Didi! I mam tylko do wykorzystania jednego super lajka i będę musiał ich skipować albo dawać dalej. Ci, co przejdą dalej, przychodzą do następnego etapu, Didi.
Czyli gdzie mnie dajesz w tym momencie? Do czerwonego czy zielonego?
Na początku to wybieramy kategorię Didi, a kategoria to filmy, te, które mi się najbardziej podobają i nie, więc Didi, nie mam pojęcia, co ci dać. Musisz mnie jakoś przekonać i powiedzieć coś o sobie.
No dobra, to w takim bądź razie tańczę taki śmieszny taniec. Jak myślisz, gdzie pójdę teraz?
Ej, to jest dobry taniec, bo my zawsze kręcimy to i wtedy ja się mega śmieję, więc te filmy mi się twoje, Didi, podobają, ale chyba będę musiał cię odrzucić i dać do czerwonego.
Nie radzę cię mnie odrzucać, daj do czerwonego, bo pożałujesz tego.
No dobra, dobra, nie zrobię tego, Didi, wiesz co, jeżeli chodzi o filmy, robimy je takie same, więc chyba zasługujesz na super lajka, możesz iść tam na sam koniec.
Ja nie mogę, myślałem, że dostanę lajka, dostałem super lajka, ale jestem super.
I teraz następna osoba to Pimpek, a Didi jest już w swoim super lajku. Widzowie, ja nikogo nie faworyzuję, no ale jednak musiałem dać mu super lajka, a teraz muszę zastanowić się nad Pimpkiem. Cześć, Pimpek.
Cześć, Szarki, gdzie chcesz mnie dać?
No właśnie, i tutaj się zastanawiam, gdzie mógłbym cię dać, a to tylko i wyłącznie z tego względu, Pimpek, że ty wrzucasz mega mało filmów teraz. Kiedyś wrzucałeś codziennie, a teraz tylko co 3-5 dni.
No co ci poradzę, nie chce mi się częściej wstawiać, bo to nie ma sensu.
No i widzisz, i przez to, że wrzucasz tak mało filmów, one mi się mniej wyświetlają i muszę niestety cię odrzucić, więc idź do Xa, nie robisz najlepszych filmów.
Ale super, to mój ulubiony kolor, dodał mnie tam, gdzie chciałem.
Nie, co? Faktycznie to jest jego kolor, a ja w ogóle o tym nie pomyślałem i on jeszcze jest zadowolony, że tam jest, nie wytrzymam. Dobra, teraz czas na Luczka. Luczek, teraz twoja kolej i wiesz co, ty wrzucasz mega super filmy, a na dodatek ostatnio widziałem, że wrzucałeś 2 dziennie i to jest Naprawdę niebywałe, jak ty to robisz.
Staram się z całego serca, chociaż to jest naprawdę ciężkie.
I wiesz co, teraz się zastanawiam, że chyba tobie powinienem dać super lajka, a nie Didiemu, bo ty wrzucasz częściej i robisz naprawdę super filmy, a Didi wrzuca też rzadko dosyć, no ale to jednak był mój content. Ty w sumie robisz podobny. Ej, dobra, teraz mam zagwozdkę, no na pewno nie dam ci do Xa, a super lajka nie mogę ci dać, bo mogę zużyć tylko jednego na grę. Tylko teraz, bo ty wrzucasz to co Pimpek w sumie, więc powinienem dać ci odrzucenie.
Ale więcej filmów stawiam niż Pimpek.
To prawda, ty się mega starasz akurat. Dobra, wiesz co, Luczek, ja cię daję do zielonego. Możesz tam iść teraz. <laughs> Haha, nie wierzę. No dobra, ale to był dobry wybór. Zaraz będziemy robić kolejną turę, no nie wierzę. A teraz został mi Palion i Wojan. Pora na Paliona, cześć Palion!
No, siema, siema.
To, co ty tak szepczesz, Palion? Ty jesteś jakiś dziwny.
No bo jest taka sytuacja, że mnie ścigają za zielone 4, więc lepiej mnie wpuszczaj do zielonego.
Co, zielone 4? Ej, w ogóle, no dobra. Nie, nie, nie mogę cię tak wpuścić po prostu. Muszę najpierw przeanalizować twoje filmy. No i ty w sumie wrzucasz codziennie filmy na dwa kanały, potem co 2 dni na kolejny kanał. No i to by wychodziło na to, że się mega starasz, ale czy to są fajne filmy? Ty wrzucasz wioskę. Ej, kiedyś je oglądałem, więc one są super. Tylko ty wrzucasz to co Wojan. I teraz będę musiał się zastanowić, kogo dać. Albo ciebie do Xa, albo Wojana. Więc Wojan, właściwie teraz czas na twoją decyzję od razu. Musiałbym się zapytać kogoś. Nie, nie mam pojęcia. Widzowie, napiszcie w komentarzu, kogo dać do zielonego, a kogo do czerwonego.
No mnie daj do zielonego, przecież jestem palion zielony, zielony. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
No, to jest taka trudna decyzja i nie mogę się zdecydować, kogo wybrać. No, ale chyba widzowie wybierają. Palion, gdzie ty idziesz?
Idę do swojego miejsca, jak nie potrafisz zdecydować.
Nie, on tam poszedł, a ja... Nie, nie mogę, przecież ja nie mówiłem, żeby on tam poszedł. No niestety, Wojan, będziesz musiał iść do Xa. No dobra, czas na kolejny etap. Dalej wybieramy najlepszego youtubera, jaki tutaj istnieje. No i Didi, ty dostałeś super lajka, więc wygląda na to, jakbyś wygrał. No ale na razie nie wygrałeś, bo jeszcze zostały 3 osoby, w sumie dwie.
No oczywiście, że wygrałem, przecież chyba nie dasz swojemu najlepszemu przyjacielowi czerwonego kiksa.
No nie dam ci, znaczy nie mogę powiedzieć, że ci nie dam, bo muszę zdecydować. No ale Didi, wiesz co? No dobra Didi, wiesz co? Zdecydowałem i wybiorę cię na razie do zielonego, no bo faktycznie dostałeś na początku super lajka, więc powinieneś tam trafić. A teraz zapraszam Luczka, tylko idź już tam, Didi, nie potrzebuję więcej z tobą rozmawiać.
Ale dlaczego nie chcesz mi dać znowu super lajka? Co się niby zmieniło tym razem?
Nie mogę dać super lajka kolejny raz, mogę tylko raz na rundę go użyć, przecież wiesz.
Super, to dostanę w następnej rundzie super lajka.
Co? Ja wcale, widzowie, tak nie powiedziałem, on jest jakiś mega dziwny. No dobra, nieważne. Luczek, teraz twoja kolej, muszę zadecydować. Luczek! No cóż ja mogę rzec? Mogę powiedzieć, że ja już zadecydowałem, kto wygra ten turniej, ale to nie jest takie proste. Ej, nie idź tam, nie możesz tam wejść, jest tylko jeden super like na rundę.
No właśnie, jest jeden super like na rundę, czyli teraz idzie dla mnie super like.
Nie, bo ta runda to jest jakby całokształt i Ty nie możesz już tam wejść, nikt na razie nie może, bo Didi już tam był.
A, ten głupi Didi, nienawidzę go.
Ej, ale mu będzie przykro. No dobra, w każdym bądź razie, Luczek, wiesz co, największym argumentem jest to, że ty nagrywasz naprawdę dużo filmów i jeszcze montujesz je. To jest niebywałe, jak ty to robisz. Ej, zapomniałem o twoim Robloxowym kanale. Faktycznie. Wiesz co, niestety, Palion, mega cię lubię, ale muszę cię wysłać tam do Xa, do czerwonych, a ty idź do zielonego i zaraz zapraszam was na rundę finałową.
Haha, beka z siebie, palionie.
Ej, nie wyzywaj go! Jaka tutaj jest agresja ze strony uczestników, po prostu nie wytrzymam. Czas na rundę finałową! Didi, Luczek, zebraliśmy się tutaj, ponieważ wybierzemy, kto z was jest lepszym youtuberem.
To jest oczywiste, że ja jestem lepszym youtuberem, to ja pierwszy wymyślam pomysły. Ja muszę wygrać, Szarki, ja, żaden Luczek.
No niestety, Didi, ale ja muszę przeanalizować to wszystko i wychodzi na to tak, więc podam teraz argumentację, Luczek. A więc tak, co ty robisz?
No stawiam twoje diamenty, które ci dam za wygranie, tutaj, że ja wygram.
Wow, ile diamentów, ale mam ochotę je wziąć wszystkie.
No to bierz, tylko musisz mi dać super lajka.
Nie, o nie, o nie, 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 nie mogę dać się przekupić, to jest sprawiedliwy teleturniej i teraz ja mówię argumentację. A więc tak, Didi, i ty musisz jakoś na to sensownie odpowiedzieć, inaczej przegrać. A więc tak, no Luczek wstawia, no teraz 2 filmy dziennie, z czego jeszcze na Robloxa kolejny, więc wychodzi, że 3. Ty wstawiasz co 2 dni, czasami nawet co 3.
Ale to wszystko dlatego, że tobie się nie chce nagrywać codziennie.
Ej, to są oszczerstwa, jakbyś chciał, to byś nagrał, nie ma gadania, Didi. Niestety, Luczek wygrywa! Więc Luczek wygrał teleturniej na najlepszego youtubera, ale spokojnie, będzie jeszcze jeden i ty może zgarniesz tam nagrodę, bo tam będzie już zupełnie co innego.
To jest niesprawiedliwe, ty jesteś po prostu leniem, dlatego nie ma filmów codziennie, dlatego przegrałem.
A, niestety, idź tam, a tobie, Luczek, gratuluję. Panowie, Didi chciał, żebym teraz ja tutaj była, a on będzie wybierał. Tylko no właśnie, Didi, kogo ty będziesz wybierać?
Będę wybierał najśmieszniejszego youtubera. <laughs>
Uhu, w takim razie wygrałem, bo jestem najśmieszniejszy, zresztą zobacz na to. Uhuhu, i co sądzisz?
Nie no, Szarki, weź wstań z tej podłogi, bo to jest żałosne.
Ale zobacz, ja tańczę, to nie jest śmieszne?
<laughs> To jest zabawne, kręcisz pupą. <laughs>
<laughs> Widzisz, dlatego ja powinienem wygrać kategorię najśmieszniejszy youtuber.
Wiesz co, Szarki, daję ci koronę za ten taniec, to było zabawne.
Nie wierzę, dostałem koronę, <laughs> ha, idę w takim razie tutaj, ale ekstra dzięki, Didi.
Dobra, Luczek, no nie ukrywajmy, ty jesteś trochę nudny, co prawda, no nie wiem, co ci dać, no zrób coś śmiesznego.
Co ja mam niby zrobić śmiesznego? Musisz ocenić na YouTubie, co nagrywamy i czy to jest śmieszne. A to jest śmieszne, ja powinienem to wygrać moim zdaniem.
Weź wypij to wiaderko sików, może będzie śmieszne.
No bez przesady, nie zrobię czegoś takiego. Musisz wybrać normalnie.
Nie no, Luczek, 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 zrób coś, no podskocz, obrót, nie wiem.
No wiesz To ja się w takie rzeczy nie bawię. Masz wybierać normalnie.
No dobra, to nie jest śmieszne. Wynoś się do czerwonego Xa.
Co? Myślałem, że chociaż dasz mi szansę, a ty od razu mnie odrzucasz? Nie wytrzymam, co tu się dzieje? O, a teraz przyszła pora na Paliona. I co uważasz, czy ja jestem śmieszny, czy nie?
Nie przyszła pora na Paliona, tylko przyszła pora na Chystka Matyska, czy jakoś tak to szło.
Przyszła Krystka na Matyska, ty w ogóle się nie znasz, więc ty nie powinieneś być tutaj jurorem w śmieszności.
No powinienem być, bo ten mój błąd jest śmieszniejszy od tego twojego wymądrzania się, ale dobra. Jak chcesz iść do zielonego, to sypnij mi zielonymi, to cię przepuszczę dalej.
Ej, ale posłuchaj, przecież to przekupstwo.
No i co z tego? Głośniej o tym mów, to każdy będzie to wtedy słyszał i każdy będzie mi płacił. Halo, halo, tu jest przekupstwo!
Nie, nie, dobra, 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 posłuchaj, cicho, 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 dam ci tą kasę, tylko bądź cicho, chcę to wygrać.
Dobra, dobra, patrząc na to, że nie jesteś mało zabawny, to już idź do tego zielonego, bo inaczej wylądujesz w czerwonym jak luczek.
Ale ekstra, że dostałem się do zielonego, na pewno wygram z Szarkim. Ej, posłuchaj, bo ja tutaj słyszałem, że ciebie można przekupić. No troszeczkę widziałem, co zrobiłeś z Palionem, więc wydaje mi się, że powinieneś mnie wybrać.
Dobra, spoko, jak rzucisz paroma diaksami wojan, to cię wybiorę, ale jest zadanie.
No jakie zadanie niby?
Musisz tak to zrobić, żeby Pimpek nie widział i zrób coś śmiesznego, żeby było, że cię przepuszczam za to, że jesteś śmieszny.
No dobra, mam takiego super pranka, ale poczekaj, na początku rzucę ci tymi diamentami, mam ich tak dużo, że powinienem to w ogóle wygrać.
No dobra, no dawaj, dawaj, zrób pranka Pimpkowi, czy tam coś zrób śmiesznego, szybko, tak wiesz.
O, no to zobacz na to, wylewam na niego siki, <laughs> ale śmieszne.
<laughs> Nie musiałeś mi nawet płacić, bo to było zabawne. Idziesz do zielonego, tylko pościeraj siki.
Dobra, dobra, zrobię to. Teraz przyszła moja kolej, a ja jestem najśmieszniejszy. Wu, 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 wu.
Weź co, Pimpek, nie będę cię oszukiwał. Palion mi dał bardzo dużo zielonego, Wojan mi dał dużo diaksów, więc twoje śmieszkowanie nic tu mi nie da.
No, ale to ja też ci coś dam.
Co niby możesz mi dać, jak już mam wszystko?
No niby tak, no ale to chociaż oceń naprawdę, czy jestem śmieszny i mnie daj do zielonego, no bo wiadomo, że tak.
Dobra, Pimpek, dam ci szansę, więc weź mnie jakoś tam rozśmiesz, czy coś zrobię, ja se popatrzę na to.
Dobra, w takim razie może... Problem jest taki, że no ja średnio tańczę, ale na przykład mogę zrobić... O na to, <laughs> zobacz, co ja robię, widzisz to, ale śmieszne.
Uuu, pomidorami w niego rzucamy, widzowie!
Ej, nie rzucaj we mnie pomidorami, no proszę, przecież to jest śmieszne, gonię swój ogon, nie bawi cię to?
Nie jestem psem, żeby mnie to bawiło, to jest głupie.
Ej, no bez sensu, to ja nie chcę już brać w tym udziału, idę od razu do czerwonego, jesteś najgorszym jurorem, wypchaj się tymi pomidorami.
Pimpek, poczekaj chwilkę!
Co?
Mam jeszcze stak pomidorów, a masz!
Zostaw mnie już w spokoju!
<laughs>
Zostało 3 uczestników, z czego ja jestem najśmieszniejszy. Zobacz, przygotowałem coś nowego. No dobra, może to nie jest śmieszne, bo to jest zwykły taniec, <laughs> ale on mnie mega rozbawił. A ty co sądzisz, Didi?
Sądzę, że powinieneś zrobić coś więcej, albo dać mi coś więcej, no i co tam wolisz, co nie?
Ale co ty byś chciał więcej, Didi? Ja już nawet nie mam pomysłu, co ja mogę robić, aż sobie upadłem.
To lepiej wstań, bo osoby za tobą dały mi tutaj to, co widzisz przede mną.
Co? Skąd ty to masz?
No to mam od Paliona, to mam od Wojana, a ty nic mi nie dałeś, więc lepiej coś, jeśli chcesz iść dalej.
No ale ja nic nie mam, Didi, przecież wiesz, to miał być konkurs normalny, a nie przekupstwo.
Jesteś zabawny, jak się denerwujesz. Idziesz do zielonego.
Aj, ale ekstra, nie wierzę, chyba to wygrałem. No to jestem i co, i co?
No dobra.
Chyba powinienem przejść dalej, nie? No bo dosyć dużo ci dałem.
Nie oszukujmy się, nie jesteście w ogóle śmieszni dla mnie. Śmieszniejsze są te pieniądze, które mi daliście, bo tak mało ich dostałem.
Ale my już nie mamy więcej, daliśmy ci wszystko, żeby wygrać ten konkurs.
No dobra, to patrz, mam w ręce pomidora. Jeżeli ten pomidor cię dotknie, idziesz do czerwonego. Pajek, dotkło cię, idziesz na ra.
Co? Przecież to było logiczne, że mnie dotknie najgorszy juror na świecie. Co to w ogóle ma być? Nie wytrzymam. Pimpek Luczek, najgorszy na świecie ten juror jest.
A, dobrze, że odszedł, bo dzięki temu ja wygram. Wiedziałem, że się dogadamy.
Widzisz tego pomidora w mojej ręce?
No widzę, no i co z nim niby?
Jeżeli cię dotknie, to przegrywasz. Pyk, dotknął cię, nara!
No co? Nie wierzę! Co to ma być? I że niby on wygrał? Nie, najgorzej na świecie.
Teraz pora wybrać najstraszniejszego youtubera, jaki tylko istnieje, Didi. No i wiesz co, ty w ogóle nie jesteś straszny. A co ty w ogóle robisz?
Bu! Nie wystraszyłeś się?
Aaaa! I dobra, no trochę się wystraszyłem, ale to ty miałeś być straszny, a nie jesteś w ogóle.
No dobra, to pokażę ci jeden przedmiot, którego się wszyscy boją i naprawdę wszystkich wystraszę.
No niby jaki, Didi? No pokaż.
Uwaga, jesteś przygotowany? Tu, tu, tu.
Pomidor? Przecież to nie jest straszne.
Jeżeli cię dotknie, to idziesz do czerwonego.
Nie, nie dotknij mnie, bo to ja wybieram. Ja nie mogę iść do czerwonego, Didi, ale poczekaj. Wpadłem na ekstra pomysł. Jeżeli cię dotknie, no to idziesz do czerwonego <laughs> i idziesz do czerwonego, bo nie jesteś w ogóle straszny.
Nie, wykorzystał moją broń przeciwko mnie.
Kolejna osoba proszona do mnie. Co? Kim ty jesteś?
Jestem strasznym luczkiem!
Aaaa! Zostaw mnie!
<laughs>